Hello, my name is David Cichoński and welcome to FluO Jackass. Na moment rozbiegnę się i wskoczę w te 4 litry spirytusu. Słuchajcie, Fluo bawi i uczy. Tyle, co ostatnio tematów jest, jak usunąć NO3, jak usunąć PO4. Zadaję Wam zadanie domowe. Czym jest proces denitryfikacji? Oczywiście o nitryfikacji sobie też poczytajcie. I czym są bakterie heterotroficzne? Tak w bardzo dużym skrócie. Bakterie heterotroficzne, czyli proces denitryfikacji beztlenowy, zachodzi tylko przy użyciu węgla organicznego w warunkach beztlenowych i one odpowiedzialne są za, w skrócie, pozbycie się NO3 z systemu, pośrednio też PO4. Nasze systemy zbudowane są o mocne odpieniacze. Ja pomijam dawne systemy o refugia, DSB i tak dalej. Natomiast nasze systemy zbudowane są o mocne odpieniacze, które mają za zadanie wywalić nadmiar bakterii z systemu, pośrednio usuwając też wtedy PO4. Natomiast karmienie bakterii jest podstawą w akwarystyce morskiej i o tym się bardzo mało mówi. Ja nie wiem, dlaczego możecie korzystać z VSV, możecie korzystać z etanolu czystego, możecie korzystać niektórzy z octu, tego nie do końca radzę. Możecie korzystać z preparatów kupnych. Niektórzy lecą na glikolu, też używałem. Można używać kulek, coś na zasadzie biopeletów, które są prawdopodobnie tak zbudowane z jakichś poliglikoli, jakby tam też zachodzi powolne uwalnianie węgla organicznego. Natomiast zawsze wszystko sprowadza się do czego? Do tego, żeby te bakterie karmić. Ja Wam pokażę, jak zrobię dzisiaj sobie 10 litrów VSV z 4 litrów spirytu czystego. Dobra, git. Słuchajcie, tutaj mam wodę Rodi, 5 litrów rozpuszczonej wody, takiej w miarę letniej, więc to się rozpuści. Dobra, pomieszamy to troszeczkę. Shake it.
I've think, been, think, been, think, been, I been, think, been.
Dobra, tutaj mamy 5 litrów. To dodajemy, o kurwa. Ludzie, co mnie znają, wiedzą, że mam już w tej chwili leczone ADHD i próbuję tak zrobić jedną ręką, że wyszło jak wyszło. Teraz tak, mamy tutaj po połowie. Czyli tak naprawdę mamy tu połowę wody i tego cukru. Dolewamy spiryt.